Dzień dobry, dzień dobry kochani. Trochę mały poślizg, zawsze dostawaliście horoskopy tygodniowe w piątek, w sobotę, ale słuchajcie, z uwagi na mój urlop, to wiecie, że są sprawy, gdzie nie da się <laughs> nad nimi zapanować, a ja uważam, że jak człowiek jest zmęczony, to nie powinien kłaść kart, bo mogą wejść głupoty, dlatego kochani, dzisiaj dla Was zrobię energetykę przyszłego tego tygodnia od dwudziestego drugiego lipca do dwudziestego ósmego lipca. Dzisiaj, kochani, Talia Everyday Witch. Oczywiście też będą myśli pozytywne dla każdego znaku zodiaku. Dzisiaj będzie horoskop, może być krótszy, ale każdy znak otrzyma najważniejsze przesłanie, rady i ostrzeżenia, tak jak zawsze. Pamiętajcie, żeby zawsze się odwdzięczyć za to, co słuchacie, a więc lajka, zostawcie komentarz, jak z Wami rezonuje, bądź zostawcie kwiatuszek, serduszko, co tam chcecie. I pamiętajcie, że mm, nie zawsze będzie z Wami na przykład rezonować Wasz znak słoneczny. Proszę sobie sprawdzić ascendent, Wenus, Księżyc. Wenus mówi o miłości, Księżyc o ukrytych sprawach. To są te podstawowe trzy planety, które również były w dniu naszego urodzenia. Nie tylko nasz znak słoneczny, ale i pozostałe planety, a te są podstawowe. Więc jeżeli czujesz, że to czytanie z Twojego znaku nie bardzo z Tobą teraz rezonuje, radzę Tobie, drogi słuchaczu, żeby właśnie odsłuchać ascendent, Wenus lub Księżyc. Jeżeli nie wiesz, gdzie masz, a chcesz się dowiedzieć, to musisz wpisać wszystkie dane do kalkulatora. Albo w Google wpisujesz, jak obliczyć ascendent, albo u mnie w opisie filmu. Tam macie, nie, tam gdzie się Wam przedstawiam, tam Wam dałam link do, do kalkulatora, jak oblicza się ascendent. Zresztą Wy jesteście sprytni, Wy sobie znajduje, znajdziecie, jeżeli nie, to ja chętnie Wam, Wam pomogę. Kalkulator wszystko za Was liczy, musicie tylko podać datę, godzinę, tak, chyba jeszcze miejsce, jak się nie mylę, i po prostu każdy, każdy z Was otrzyma mm, odpowiedź i już po prostu będziecie mogli sobie odsłuchiwać kilku znaków, a nie tylko jeden, prawda? Skarbeczki, ja już sobie karciochy wyciągam. Wy w tej chwili możecie, oczywiście, jeżeli do tej pory nie macie subskrypcji albo trafiliście przez przypadek, no to skarby zachęcam Naciśnijcie sobie ciemno-szary dzwoneczek, wtedy każdy jeden film od razu do Was trafi, nie będziecie musieli skarby szukać, prawda, czy też nie będzie Wam się wyświetlać za kilka tygodni. Praktycznie dostaniecie powiadomienie na telefon od razu, tak? Skarby, nie zaczęłam jeszcze czytań na sierpień, to już wiecie, że, że nie było mnie, także może być mały poślizg, ale myślę, że się wyrobię, że każdy jeden znak zodiaku otrzyma dla siebie prognozę na sierpień i również, jeżeli ktoś chce jeszcze sprawdzić swój lipcowy horoskop, wejdźcie sobie na playlistę i znajdziecie wszystkie horoskopy w lipcu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę na inne czytanie z typu wybierz grupę, grupę, obiekt, czy mnie kocha, e, czytanie dla wdów, wdowców, jak oczyścić siebie, jakie karty kupić, wszystko znajdziecie w sekcji wideo, także, mm, także zachęcam, ja kochani, przy Was karty zawsze tasuję, nigdy w ukryciu, zawsze widzicie karty. Tak, będziemy po kolei, ja Wam zrobię czasóweczkę, także będzie, mm, nie wiem, czy, czy uda mi się to zgrać naraz, czy będziecie mieć po jednym filmie, w każdym bądź razie mm, moje aniołki, e, musicie sobie sprawdzić tam kolejność. Oczywiście zrobię czasóweczkę, zrobię opis i na chwilę obecną nie ma czytań prywatnych, bo się po prostu nie wyrabiam. Muszę po tym urlopie, <laughs> wiecie, przydałby się kolejny urlop, prawda? Także tyle z informacji chyba takich głównych. I pamiętajcie, horoskop jest od poniedziałku do niedzieli, czyli od dwudziestego drugiego lipca do dwudziestego ósmego lipca. Może nie musi rezonować. Sprawdźcie sobie ascendent Wenus Księżyc, prawda? Jeżeli ktoś nie chce słuchać początku, proszę nie pisać brzydko, tylko przesunąć sobie paluszkiem początek i można przejść od razu do horoskopu. Jest wiele osób, których interesuje początek, a jeżeli kogoś nie interesuje, to wystarczy przesunąć, a nie wyzywać mnie. Dziękuję bardzo wszystkim, wszystkim paniom. I także, kochani, będziemy powoli, powoli zaczynać. Łyk kawy. Oczywiście, że będzie, będzie łyk kawy. Wy też sobie zróbcie kawkę, herbatkę, wodę, co tam, co tam lubicie. U mnie jest w tej chwili trzydzieści jeden stopni, wiecie? Mm.
I dziękuję, kochani, osobom, które wspierają kanał. Dziękuję też osobom, które stawiają mi kawusie. W czasie urlopu było mi bardzo miło, bo otrzymałam kilka kaw i, i to jest miłe, tak, bardzo, że, że doceniacie wkład, co tutaj dla Was robię. No to, kochani, będziemy, będziemy zaczynać. Myślę, że koniec ględzenia. To ja Was po prostu zapraszam na horoskop, tak? Tu położę i zaczynamy. Moje kochane koziorożce, teraz horoskop tygodniowy dla Was. Jeszcze dajcie mi sekundkę, bo, bo musiałam gdzieś pobiec, bo moje dziecko zostawiło plecak, ale nikt go nie zabrał, telefonu nikt nie zabrał, także cieszę się bardzo. Przynajmniej się przebiegłam. Moje kochane koziorożce, zobaczymy najpierw myśl pozytywną dla Was. O, i zaraz zaglądamy w horoskop i zobaczymy, co dla Was. Zaoferuj swoją miłość. Ojej! Super, przeczytam Wam. Czy w Twoim życiu jest ktoś, kto mógłby skorzystać z życzliwości? Gest nie musi być duży. Wyślij e-mail, odbierz telefon, wpadnij w odwiedzinach lub wyślij bukiet kwiatów. Niech ta osoba wie, że o niej myślisz. Kiedy hojnie ofiarowujemy naszą miłość, a ta troskliwa energia wraca do nas dziesięciokrotnie, jednocześnie podnosząc nas na duchu w tym procesie. Wyciągnij dłoń i zaoferuj komuś swoją miłość. Piękna karta. Piękna. Tu Wam zostawię. O, się przykleiłam do tego obrusu. No, cała spocona, ale zdążyłam, kochani, zdążyłam. Na szczęście. Ale by było, nie? Ani tam plecak, to wiecie, to się kupi nowe, plecaków jest mnóstwo, ale ten telefon, sentyment, te zdjęcia, szczególnie z wakacji teraz, bo wróciliśmy parę godzin temu. Ojej, dobra. Energetyka dwudziesty drugi do dwudziestego ósmego lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego dla osób spod znaku koziorożca. Pamiętajcie, żeby też odsłuchać ascendent, Wenus lub Księżyc, tak? Wychodzicie do mnie z kartą rycerza buław, czyli szybko, byle na już, byleby było.
W, w sferze finansów, pracy bardzo ładnie paź kielichów. Natomiast w miłości dziesięć buław. Otoczenie. Dzieci, rodzina, przyjaciele, kochankowie. No i super. Nadzieje czy obawy? Nadzieje, trzy buławy. Weekend. Siedem buław. Co odejdzie do przyszłości? O, dziewięć pentakli. W zdrówku dwójka pentakli. Trzy miecze z siłą i w tle czytania, a jednak księżyc. Królowa i król. Królowa mieczy, król buław, sąd, sprawiedliwość. Kochani, coś... Moje kochane koziorożce, pierwsze co mi tak ym, po prostu przyszło do głowy, to wy myślicie, że to wy macie dostać tą miłość, że to wam się należy, ktoś ma wam dać, a dzisiaj karty pokazały, że to faktycznie wy musicie zrobić ten pierwszy krok, może to wy macie się do kogoś odezwać. Słuchajcie, wy kogoś uważacie za przyjaciela. Wy kogoś uważacie za przyjaciela, a ten przyjaciel jest w was zakochany po uszy. Kto tu się jeszcze nie otrząsł po rozwodzie, po odejściu? Jest tutaj jakiś koziorożec, który mnie słucha. I wiecie co? Karta radzi, żeby z tej żałoby, z tego rozwodu, rozstania wreszcie się otrząsnąć. A wiecie czemu? Bo czas zacząć żyć, a wy jesteście schowani, was nie widać, was nie słychać. Jak chcecie kogoś poznać? No. Słuchajcie, niektórym y, troszeczkę łatwo się będzie wydawać pieniądze i uważajcie, bo możecie zgubić, stracić bądź za dużo wydać. Proszę uważać. Proszę uważać, dzisiaj karty was tutaj, bym powiedziała, podwójnie ostrzegają. Weekend może być nerwowy. Nie wiem czemu, nie wiem z kim, ale coś czuję, że ktoś, ktoś po prostu chce od was czegoś, czegoś, czego wy nie chcecie dać, nie chcecie zrobić, nie chcecie iść. Może wam ktoś coś wypomnieć, nie wiem. Wiecie, jak to jest w życiu, prawda? Po drugie, moi drodzy, Ja widzę u Was w tym tygodniu, znajdziecie ofertę na wakacje, a szybko, bo jej nie będzie. Nie tak szybko, bo ta oferta, którą znajdziesz, może się okazać tak naprawdę nieciekawa. Tak naprawdę to ten pośpiech może Cię zgubić, kochany koziorożcu. Dowiedz się wszystkiego. Ja się boję, że osoba, która będzie sprzedawać Ci wakacje, ten towar, czy cokolwiek będziesz kupować tak na szybko, że ktoś nie powie Ci prawdy. Nie powie Ci prawdy i wtedy wiesz. Słuchajcie, możecie się spłukać, bo tak jak powiedziałam, kupicie coś, okaże się, że to nie to, dziecko jedzie na wakacje, trzeba dać dziecku. Uważajcie, bo w tym tygodniu pieniądze się Was nie trzymają. Dla osób, które szukają pracy, słuchajcie, niech to będzie praca taką, którą lubicie. Nie taką, którą Wam ktoś każe. Jeżeli szukacie, macie szansę znaleźć. Ale też tutaj, kochani, pieniądze na dzieci. Nie wiem, czy to będzie osiemset plus, alimenty, czy też Wy będziecie musiały na przykład za wakacje, za wczasy, kolonie zapłacić dziecku. Słuchajcie, w miłości też nie wesoło. Będą koziorożce, które nie będą umiały się dogadać ze swoim partnerem. Będzie ciężko. Może być tak, że tutaj ktoś chce wieść prym, ktoś tutaj wie lepiej i chce udowodnić za wszelką cenę i postawić na swoim. Wy jesteście tym zmęczeni. Niektórzy są z przyzwyczajenia z osobą, a niektórzy walczą o tą osobę, ale to jest taka walka, ja bym powiedziała, z wiatrakami, słuchajcie. Są też tutaj u mnie koziorożce, które powiedzą, że to już się nie zmieni, że nie będę się odzywać, nie będę walczyć, nie będę nic. Ale uważajcie, bo nie wiem, czy to jeszcze pełnia, nie no, pełnia była tydzień temu, no to nie może ich jest, nie, pełnia była w piątek, tak? Czy w sobotę, Jezus, czekajcie, w niedzielę była. No to wczoraj była. Widzicie? Parę godzin po urlopie i człowiek nie wie, o co chodzi. Słuchajcie, niektórych może ta pełnia jeszcze trzymać, czyli te nerwy, agresja. Uważajcie, bardzo agresywne osoby. Wypatrzcie w przyszłość odważnie i słuchajcie, jeżeli mieliście z jakimś przyjacielem, przyjaciółką konflikt czy coś, idźcie, przeproście, tak jak karta mówi, zaoferuj swoją miłość. Dostaniesz pomoc, dostaniesz pomocną dłoń, pogodzisz się, ale też możesz kogoś poznać, drogi singlu, przez Rodzinę, przyjaciół, znajomych, kogoś. I tak jak mówię, wyjdź już z tej żałoby. Po prostu musisz sobie powiedzieć, dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy o tobie myślę. Chowasz zdjęcie, przestajesz płakać i zaczynasz żyć. Zaczynasz przede wszystkim, mój drogi koziorożcu, walczyć o siebie. Bądź tą królową mieczy, ja ci daję teraz miecz i zawalcz o siebie. O dobre samopoczucie, bo widzę, że samopoczucie też kiepskie, co? Podwójne narządy, kochani, oczy, uszy. Co tam jeszcze mamy podwójne? Proszę na to zwrócić uwagę, dobra? Co nagle to po diable, tak bym powiedziała, podsumowałabym ten tydzień. Słuchajcie, ja też um, nie namawiam Was, ale jeżeli macie jakieś sprawy sądowe, urzędowe, to może warto by było skorzystać z pomocy Królowej Mieczy, to jest adwokat, prawnik, notariusz, ktoś taki. Dlatego, że moi drodzy, dużo będzie rzeczy, o których nie wiecie, dużo będzie robione potajemnie, o czym nie wiecie, może lewi świadkowie, jakiś, jacyś kupieni, dwójka mieczy, nie poradzicie sobie sami. To jest tylko taka porada. Tak samo jak będziecie kupować wakacje w czasy samochód, to też z kimś, kto się na tym zna, tak? No i co macie zrobić w tym tygodniu? Oferować komuś swoją miłość, moje drogie. Ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję, zapraszam ponownie. Pamiętajcie, by zostawić lajka, komentarz, subskrypcję. I kochane koziorożce, dziękuję za wsparcie kanału, dziękuję za postawienie kawusi, dziękuję za to, że jesteście i słyszymy się niedługo, tak? Jeżeli ktoś tutaj wpadł na chwilę, przez przypadek, zostawcie sobie subskrypcję, telefon Wam da znać, że nagrałam nowy odcinek. Także kochani, wszystkiego dobrego w tym tygodniu, buźka. Pa, pa!